Siemaneczko, Aras Life in Poland. Tak dzisiaj troszkę z łazienki budżetowej, ale z małym pytaniem do was. Czy mieliście w swoim życiu taki okres czasu, gdzie jak byliście na dnie życiowym, gdy wam się nic nie udawało, nie powodziło w życiu, w pracy zawodowej yy, i nie było przy was ludzi, którzy gdy teraz, gdy wspiąłeś się delikatnie dzięki swoim, yy, swojemu zaangażowaniu, uparciu, dążeniu do celu, gdy wspiąłeś się troszkę wyżej w swoim y, przedziale, nagle ludzie zaczynają cię dostrzegać, zaczynają się odzywać, prosić o pomoc pod pseudonimem pomocy. Powiedzcie, czy mieliście już tak w swoim życiu, że gdy byliście na dnie, nie było koło was nikogo, a gdy stanęliście na nogi, nagle wszyscy sobie o tobie przypomnieli? Zastanówcie się, odpowiedzcie mi na to pytanie. Czy mieliście też tak jak ja teraz? <laughs> Także do zobaczenia, Aras Life in Poland w najnowszym odcineczku. Także subskrypcja, łapeczka w górę i komentarz, że byłeś, jeśli chcesz skomentować. Także zapraszam do ankiety i opowiedzenia troszkę, jak to u was było. Bo ostatnio to odbieram mnóstwo telefonów, mnóstwo wiadomości yy, i nagle sobie co niektórzy o mnie przypomnieli, wręcz chcą mi pomagać, pożyczać ode mnie i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam i do usłyszenia w najnowszym vlogu. Na razie, Aras Life in Poland.